Witajcie widzowie! Jak wbijemy sto subskrypcji, to wśród tych subskrybentów jedna osoba w losowaniu wygra tysiąc robuxów. Zapraszam do oglądania filmu i życzę powodzenia w konkursie. Witajcie widzowie, jak widać, no troszeczkę mam mało na działce, no ale mam dwadzieścia jeden bilionów, jak widać. No bo musiałem sobie troszeczkę rzeczy zebrać. Zrobiłem też taki mały parkour sobie. Yy, I co by na to, jakbym sobie zostawił tylko i wyłącznie moje Bonnie Blossony, bo wytradowałem się za mun, mm, mm, ten, za mojego Moonmelona, za pięć bilionów, za Mooncata. Siema Sigmy. Jeszcze gram z moim kolegą. Tutaj wariujemy, no, szalujemy, szalujemy, no, bawimy się. Co wy na to, jakbym yy, zostawił sobie tylko ten Bonnie Blossom Seed? Znaczy mam, ja już właśnie miałem zamiar to sobie zrobić, bo zbieram na mutację, na mojego Bonnie Blossona. Jak mam jeszcze Mooncata, to będzie mi się robił większy, większy i większy. Ten Mooncat to dwadzieścia cudów, a Tukany to... Mm, ech, no muszę zebrać, nie? Dobra, dzień, Pikane, Seed, Grand Vulcania, Amber Spine, no i też ten Bonnie Blossom. No i jeszcze Moon, Moonmelonki będę musiał zebrać niestety. I moje te liliaki, to zbiorę je sobie. Nie, liliaki sobie w sumie zostawię. Hornet Dino Shrooma to sobie wezmę jednego, tu sobie zbiorę. Też. I nie mogę zebrać. <laughs> Tu, pyk. Ile mam? A, już nie mam. No dobra, no to te zostają najwidoczniej Moonmelony. Tak miało najwidoczniej być. Jeszcze to, to muszę, Troll Fruity i Kelestryberry. I wtedy będzie git. O, dobra, zobaczę, co jest w sklepie, bo może być um, coś fajnego. Zrobił mi się reclaimer, chyba mi się zrobił, bo wcześniej dałem reclaimer. Okej, dobra, Watering Cany to kupię i Recalvresha. Co jest w P T G-ach? Zobaczę. Mm, nie, nie ma nic ciekawego, są tylko common. Dobra, reclaimery mi się zrobiły, to dodaję dalej, bo no warto, warto, jakbym miał mówić. Cały czas mówię, no ale warto, serio warto. Yy, dobra, gdzie są te common eggi? Tutaj, dobra, daję. Biorę reclaimera mojego. Pyk, pyk. No i jeszcze, nie no, troll fruitów nie zbieram. Bo po co? Kurde. No dobra, no to to tam tyle. Zrobiłem sobie takie małe ozdoby, tutaj ten, takie ognisko jakby. Jest git. W ogóle mint. Ja zapomniałem, w ogóle nie wiem, skąd ja to mam, nie? Zapomniałem, że ja to posadziłem, w ogóle nie wiem. O, o, o! Leży sobie tu.
Jo. Co każdym, co każdy dzień będą moje Bonnie Blossomy większe i większe i większe. Także bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Będzie sukces, to jest feature. O, jest Gnome Merchant jeszcze, nie zauważyłem wcześniej. Nie ma nic, dobra. Kom, no, a to nie ma nic, dobra. To nie, to sobie podziękuję. Zobaczę, co jest w Gear Shopie. Mhm, Recall trzy, nie tak źle. Co to było? A, nie. Czy widziałem się. Dobra, Wanterinkany. Okej. Okay. Robi mi się jeszcze Amber Spine. No, taki w sumie. Polecam, no ale bardziej bym polecał, że Grand Tulkania jest lepsza od Amber Spine'a, jeszcze łatwiej zrobić. No chyba, że ktoś nie ma Ember Lily. No to niestety klaks. No ale po co się męczyć i robić dwie rzeczy, na przykład jak ten Hornestal i no w ogóle tam. To po co się męczyć, lepiej z Ember Lily tak o, że nie trzeba dwóch rzeczy robić na raz. O tak to na Amber Spine trzeba Hornestal, a tu trzeba zrobić Hornestal. Zmarnować Sonebite, jak ktoś nie ma, to grubo. Eee, a tutaj tylko Ember Lily, Dinozaur, Dino, Dinozaur Egg, Ancient Seed. Pack. Dobrze, że nie premium, bo to by praktycznie nikt tego nie zrobił. No i dziewięćset tysięcy szekli. To tak łatwiej, bo to nie, nie trzeba craftować tego i tego. Dwóch rzeczy naraz jakby. Bo to piętnaście, to, to czterdzieści pięć minut za sobą. No, no to czterdzieści sześć, bo jeszcze jak rośnie Hornestal, to takie trochę długo, trochę nie. Dobra. Co ten kotek w ogóle, co ile on to robi sekund? Muszę zobaczyć, bo wiem, że coś tam, że ten, co minutę chodzi i powiększa nowe flow. Nie, a to jest fajne, bo on też nocą zamienia. W sumie fajnie, że się wytradowałem z nim o typa, z typem. Dobrze zrobione, tu mój krokus nadal trzysta. W ogóle jakim cudem on ma temperaturę? Nie wiem, jak zdobyć tą temperaturę. I napiszcie w komentarzach, e, jak zdobyć mutację Paradise. Paradise, czy jak to tam. Bo chciałbym zdobyć na moim Bonnie Blossonie, czy to robi jakiś pecik, czy tak w ogóle. Czy to jest jakaś mutacja po prostu eventu. No, no nie wiem, nie, nie wiem. Także proszę powiedzcie. Będę wiedział. Pamiętajcie zasubskrybować kanał i polajkować ten film. I pamiętajcie też o konkursie.
Co nie? Dobra, hip hip, hura. Tu mi parkour taki łatwy on jest, bo to idzie się tak. Tutaj żeby się wkleić. Pyk, pyk. Myk. Tu cię igły trochę zanteguję. Myk, myk i trzeba tam na górę się tego dostać. Czyli do tego, co już ma dwa lata tutaj, serio. Nie kłamię. Grubo na maksa. I teraz są te dwie strony. Że też jest tu, ale to trzeba dobrze wycelować. Hop, hip. Tutaj po autku. I łatwiejsze to jest takie. No bo tu jest tędyk, a tu jest tędyk. Czyli łatwiej. Tak jakby cyk. O, ale G G. Będzie też robiony opening z dziesięciu premium primal eggów. Zobaczymy, czy dropnę Stegosaurusa. Czy Stegosaurus... Nie, jak on był? Muszę zobaczyć tylko. Spinozaurusa. Jezu, kto wymyśla te nazwy, jak na przykład Paranourolopus, Raim, Iguanodon, Pachycephalosaurus, Rai, Dilophosaurus, Ankylosaurus i Spinosaurus. Nie dziwne, serio. Ale na ich wszystkich jest bardzo dużo procent. Także łatwo będzie chyba zdobyć raczej pry-, y, Spinosaurusa. No mam taką nadzieję, bo nie chcę się tu męczyć i wydawać du-, dużo robuxów. Oj, nie chcę, nie warto wtedy. No zobaczymy, jak tam nam mi pójdzie. Czy będzie szczęście, czy nie będzie go. U, da się tak naraz naskoczyć? Obys. Jak się tak jakby... Dobra. O. A Monolith mam... On jest wart w ogóle dziesięć bilionów. O, jest Wintrusk, sklep się zmienił. Ciekawe co jest. Nie ma nic. Nie ma nic, nie ma nic. Dobra. Gear sobie. O, trzy waterkany, no fajnie. No ale nie ma levela Lollipop. No dobra. W ogóle słabo. Dwa, w ogóle nic nie było, żadnych sprinkerów. Zobaczę, co jest z tym kosmetycznym. Może coś fajnego mnie ominąć, a ja nie chcę, żeby mnie coś ominęło. Dobra, to... To, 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 to. I to. Dobra. Git. Ogarnięte. Jak sądzicie, czy, mi się, czy uda mi się zdobyć duże Bonnie Blonsony?